Witam wszystkich. Dzisiaj mamy trzynastego marca, trzynasty niby pechowy. Ale chyba nie u mnie, bo coś pięknego leży. Po tylu wyjściach. Nie wiem, ilu nawet nie liczę już teraz. Druga tyczka w tym roku. Tamten czternastak. A tu, o kurde. Ale piękne cudo. Raz, dwa, trzy. Ten czternastak. Ale klamot. Świeżynka. O. Świeżynka. Się chociaż tak późno wyjechałem z domu. Dopiero po dwunastej. A to już zaraz będzie piąta. Już właściwie miałem się zbierać, iść do auta. A to koniec dnia. To piękna tyka. Piękna. A jaki tu szeroki, fajny. Korona piękna. O, ta róża to jest potęga. Pięknie. Pięknie. Teraz tylko gdzie drugi? Nie widzę tego nigdzie. Nigdzie nie widać drugiego. Ach. A ten jest piękny, jaki ciężki on jest. Ponad trzy kilo to ma bite. Aby nie lepiej. Ale piękna tyczka. Dzisiaj bór podarzył. Dobra, lecę szukać, może drugi gdzieś będzie. Pozdrawiam wszystkich.